Zaczynamy Top 5 ESKA Info i na początek najbardziej zabiegane dziewczyny z Olsztyna, czyli uczestniczki wyjątkowej sztafety.
240 dziewczyn, czyli 60 sztafet stanęło na starcie drugiego biegu kobiet w Olsztynie. Liczyły się nie tylko umiejętności sportowe, ale też wyobraźnia. Każda z tych barwnych pań do pokonania miała 1,5-kilometrową pętlę.
Wspaniała atmosfera.
Wygrały wszystkie uczestniczki, nawet te, które na co dzień nie grzeszą kondycją.
Mieszkańcy Szczecina dali sobie obciąć głowy. I to na łyso. To ich metoda, żeby pomóc dzieciakom chorym na raka.
Nikt sobie tutaj włosów z głowy nie rwał, każdy pozbył się ich dobrowolnie i w szczytnym celu. Chodziło o solidarność z osobami, które walczą z nowotworem. Za nami finał akcji Planet Head Day. Przy okazji golenia włosów zbierano też pieniądze na remont kliniki w szczecińskim szpitalu. Akurat w tej akcji łyso może być tylko tym, którzy pomóc nie chcieli.
A teraz impreza, na której zabrakło chyba tylko Aguilery. Wszystkie Krystyny przyjechały do Bydgoszczy na jedyną taką imprezę na świecie.
Były Krystyny ze Szwecji, Belgii i Wielkiej Brytanii, ale oczywiście najwięcej było naszych, rodzimych, polskich.
Krystyny są fenomenem w przyrodzie, bo występują wyłącznie jako osobniczki żeńskie. Mimo tej przeszkody rozmnażają się znakomicie.
Bo Krystyny to kobiety jedyne w swoim rodzaju.
Hej, Krystyny, mamy imieniny.
Taka impreza ma też jeden zasadniczy plus. Nie trzeba się nikomu przedstawiać.
A już teraz w Top 5 ESKA Info kibice, którzy pokazują, że nie tylko są w stanie dopingować swoich ulubionych sportowców, ale też pomagać dzieciakom, które tego potrzebują.
Tę flagę stworzyli z 6000 zdjęć polskich kibiców i to na niej zbierali podpisy najważniejszych osób w Formule 1. Jest ich tyle, że trudno wszystkich spamiętać.
No, Robert Kubica w tej chwili najważniejszy <laughs> dla nas wszystkich, bo nasze serca leżą po stronie Roberta. Niemniej jednak podpisał nam się Leclerc, podpisał nam się, podpowiedzcie panowie, <laughs> Hülkenberg, Carlos Sainz.
Dlatego flaga jest jedyna w swoim rodzaju, ale zamiast wisieć, będzie pomagać. Trafiła już na licytację. Pieniądze z jej sprzedaży mają pomóc 12-letniemu Szymonowi i jego 3-letniej siostrze. Chłopczyk choruje na rzadką chorobę, która niszczy jego mózg, a dziewczynka urodziła się z dziecięcym porażeniem mózgowym. Flagę można licytować na facebookowej stronie Bazarek dla Szymonka i Helenki. Kibice teraz kibicują, żeby kwota była jak najwyższa.
Naszym numerem 1 jest kierowca autobusu miejskiego ze Szczecina, który zachował stalowe nerwy i zimną krew, gdy zaatakował go jeden z pasażerów.
Wszystko działo się podczas porannego kursu. W pewnym momencie do kabiny kierowcy wtargnął mężczyzna i chwycił za kierownicę.
Może autobusy pomylił, bo między przystankami on się ocknął i chciał wysiąść, a po chwili już był w kabinie. No już później tak się to szybko potoczyło, no ale Dobrze się skończyło.
Cała akcja wyglądała groźnie, bo taka też była. Autobus jechał estakadą, jeden zły ruch mógł doprowadzić do większej tragedii. Kierowca zachował jednak zimną krew. Autobus zatrzymał i wypchnął napastnika na zewnątrz. I krewki pasażer, i kierowca wpadli. Pierwszy w ręce policji, drugi na kawę do prezydenta Szczecina.
Mamo, nie sprzątaj. Kierowca autobusu pozamiatał. I to tyle w tym odcinku Top 5 ESKA Info. Kolejny już za tydzień o tej samej porze. Piotrek Bukowski, do zobaczenia.